Niedziela, godzina 11. Spacer przy okazji wystawy w Hali Mięsnej Białystok. Pokochaj swoje osiedle. Zaczynamy na ulicy Bema, przy pawilonie Bema 11. Bema 11.pl, z tego co pamiętam. ZUS w kształcie piramidy skoczni narciarskiej, piramidy finansowej.
Uwaga organizacyjna. Dzisiejszy spacer jest organizowany jako wydarzenie prywatne.
Publiczne.
Jako wydarzenie prywatne, jako wydarzenie prywatne po 5 minutach od rozpoczęcia obowiązuje zakaz nagrywania i rejestrowania w formie wideo.
Ogłaszano w internecie. A dźwiękowej?
Nie jest to wydarzenie organizowane przez instytucje.
Mhm.
Organizatorem jestem ja, jako osoba prywatna.
Okej.
5 minut minęło.
Już?
Tak, od rozpoczęcia.
Minuta. A nie, ja nie byłem na rozpoczęciu.
A to mnie nie interesuje, od rozpoczęcia spaceru.
Aha, dobra, dobra. Andrzej, wydarzenie partnerem jest prezydent miasta Białegostoku i województwo podlaskie.
Nie spaceru.
Ale to jest całe wydarzenie, nie?
Nie spaceru.
Nie, no wiesz, że nie masz racji.
Nie jest partnerem spaceru.
No ale finansowanie jest skąd?
Spacer
Z Urzędu Miasta.
tego wydarzenia?
Nie, całości wystawy.
Tego wydarzenia to wydarzenie nie jest przez nikogo finansowane.
Całości wystawy. Wiesz, że nie masz racji.
To wydarzenie nie jest przez nikogo, nie jest przez nikogo, to wydarzenie nie jest przez nikogo finansowane, jest to inicjatywa prywatna.
Ja nie będę się kłócić, Andrzej, z tobą, ale wiesz, jesteś dziennikarzem, więc wiesz, że nie masz racji. Mhm.
Poczekajmy na dzwony. Żebyśmy się nie... A sprawdziłeś, czy jest objęty taki wykład prawami autorskimi?
Wydarzenia publiczne, ustawa, Andrzej, ustawa o dostępie do informacji publicznej.
Czy jest objęty prawami autorskimi i czy możesz to publikować w całości? Bo wydaje mi się, że tego nie sprawdziłeś.
Sprawdziłem. Prawo autorskie, ustawa o dostępie do informacji publicznej. Tak.
Nie masz racji.
Publiczne wydarzenia finansowane z publicznych pieniędzy.
Nie jest to wydarzenie finansowane z publicznych pieniędzy, ten spacer, powtarzam ci raz jeszcze, to po pierwsze, po drugie wykład każdy jest objęty prawami autorskimi.
Mhm. Mhm. Nie zgadzam się, ale dobra.
Jeżeli chodzi o kolejne...
No i widzicie, i wyczuwam tu jakieś naciski, bo jak to mówi powiedzenie, nie gryzie się ręki, która karmi. Wystawa finansowana przez Urząd Miasta w Białymstoku i Urząd Marszałkowski w Białymstoku, także wydarzenie jak najbardziej publiczne. Natomiast widocznie tym dwóm instytucjom nie jest na rękę zadawanie w czasie tych nagrań, co robiłem poprzednio trudnych pytań, o na przykład brak miejsc parkingowych przy operze, co obciąża Urząd Miasta i Urząd Marszałkowski, albo na przykład ten nieszczęsny pseudocmentarz na ulicy tutaj Młynowej, w tym trójkącie imprezowym, gdzie ta młodzież pije, pali i tak dalej.
Więc jest to tak naprawdę bardzo złe miejsce na upamiętnienie w postaci cmentarza. Jest to, bym powiedział, profanacja tego miejsca tak naprawdę. A tu stacja pogodowa na tle dźwigów z budującymi się nowymi budynkami, wieżowcami zastępującymi tą starą dzielnicę. No i w ogóle tutaj miasto się zmienia, że tak powiem, z tego zabytkowego charakteru na taki bardziej współczesny, nowoczesny. Dobrze, żeby to było tylko zgodnie z prawem, a nie tak jak Opera Podlaska, bez brakujących 800 miejsc parkingowych, korki przy przedstawieniach, no i przede wszystkim Straż Miejska, która ściga tych wszystkich oficjeli. 28 października wielki zjazd z premierem Tuskiem, Forum Regionów Wschodnich to się bodajże nazywa, gdzie będzie dyskusja o sytuacji rejonów przygranicznych. No i tu ten paradoks właśnie nastąpi, że brak miejsc parkingowych, nie? Z tego co pamiętam, to zapisało się już według informacji ostatnich 430 osób, plus prelegenci, czyli tam załóżmy, że będzie 1000, 1500, 2000 osób w ramach tego wydarzenia. Gdzie jest tyle miejsc parkingowych dla tych uczestników? Nie ma. Brakuje około 1000 miejsc parkingowych. Co tu się będzie działo? To będzie jeden wielki chaos i organizacyjna porażka, nie? I czy ktoś, kto nie jest w stanie zorganizować się wystarczającej ilości miejsc parkingowych na wydarzenie, kongres, gdzie ma być dyskutowana sytuacja regionów przygranicznych, jest w stanie sobie poradzić z tą trudną sytuacją rejonów przygranicznych, jeżeli w takiej podstawowej sprawie nawet wykazuje się niekompetencją, indolencją, arogancją, bezmyślnością i brakiem wyobraźni? Nie wydaje mi się, zresztą fakty o tym świadczą. Obiecywano przez wiele miesięcy otwarcie przejść granicznych w województwie podlaskim, w województwie lubelskim przejścia graniczne drogowe były otwarte, u nas tylko kolejowe. Także duży biznes, towary z Chin bez problemu granice przekraczają, ale nie zwykli ludzie, nie przedsiębiorcy, oni cierpią. Miliard złotych strat w województwie podlaskim. No i co się teraz okazuje? Że teraz się mówi, że to więźniowie polityczni są powodem tego, że przejście drogowe graniczne na Podlasiu jest zamknięte. Dziwne, bo jakoś nie przeszkadza to temu, żeby w województwie lubelskim przejście drogowe było otwarte.
I takie deklaracje, że dopóki Łukaszenko nie wypuści ostatniego więźnia politycznego, są oczywiście nie na miejscu, bo dobrze wiemy, że jest to argument nie do spełnienia. Czyli jest to po prostu wybieg polityczno-dyplomatyczny, żeby usprawiedliwić to, że właśnie w województwie podlaskim przejścia są zamknięte, drogowe, a w województwie lubelskim otwarte. I paradoksalnie jeszcze trzeba zwrócić uwagę, że przejścia drogowe, przejścia kolejowe dla towarów z Chin są otwarte, także wielki biznes nie podlega tym ograniczeniom czy regulacjom i zarabia na kryzysie granicznym, a nasi mieszkańcy, przedsiębiorcy na Podlasiu tracą. Wycieczka zwiedza kolejne części. Miejsca publiczne, wydarzenie publiczne. Więc dokumentujemy łamanie prawa tutaj i wstyd organizatorów. Przed wydarzeniem słabo słychać. Tym razem nawet Andrzej głośnika nie wziął. Przypominam, Andrzej Kłopotowski, dziennikarz, były dziennikarz Gazety Wyborczej, obecnie Kuriera Porannego, który tą swoją całą działalność oprowadzania i strony internetowe finansuje także z publicznych pieniędzy, z dotacji na przykład Urzędu Miasta. Strona osiedlownik bodajże PL to się nazywa. Będzie link w opisie. Finansowane ze stypendiów różnych i dotacji Urzędu Miasta. Nie? Więc no, a czegoś się Andrzej wstydzi. A my tu jeszcze byliśmy przez chwilę przy domu, w którym mieścił się Teatr Trzy Rzecze. Siedziba ludzi związanych dzisiaj z organizacją o charakterze przestępczym, która nazywa się OMZRIK. Zobaczcie, jaka ruina, czyli Ośrodek Monitorowania Zachowań, Ośrodek Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, o tak trzeba by powiedzieć tak naprawdę. Pieniacze sądowi, którzy pomawiają ludzi o przestępstwa. Główny pieniacz z wyrokiem 2 lat bezwzględnego aresztu za oszustwo finansowe, wyłudzenia, kradzieże. Poszukiwany listem gończym, żyje w Norwegii z córką rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. <clears throat> Tak, to nie przypadek. I na liście gończym jest podany numer telefonu dokładnie do tej Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku, której rzecznikiem prasowym jest teść córki, jest teść partnerki poszukiwanego listem gończym przestępcy.
W Polsce widzieliśmy różne rzeczy. Przyrodni brat komendanta głównego policji też był zamieszany w różne przestępstwa. Oficjalnie tam podobno twierdzili, że się nie znają. Kto inny twierdził, że był na jego urodzinach. Przyrodni brat na urodzinach komendanta. Nie wiem, co jest prawdą, co nie. Podobno rzecznik prasowy Tomasz Krupa też zaprzecza jakimkolwiek kontaktom z byłą żoną i z córką. No ale jest to jeden wielki skandal, nie? Człowiek, który miał tam chyba trójkę dzieci z poprzednią żoną, z którą się rozwiódł, próbował zawyżać wartość alimentów, żeby uniknąć egzekucji komorniczych. Ma córkę bodajże, dziecko z tą właśnie córką komendanta, rzecznika prasowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Białymstoku. Jest poszukiwany listem gończym w Polsce. Jakbyśmy wszyscy nie wiedzieli, gdzie jest, co robi, gdzie przebywa. A podobno nawet przyjeżdża do Polski na przerwy urlopowe. Także działalność tutaj była kontrowersyjna, były liczne protesty związane z obscenicznymi treściami, jak podaje strona omzrik.com, która śledzi proces tych osób, procesy tych osób i różne ich, że tak powiem, działalność wyjaśnia, tłumaczy, objaśnia. Także związki tam z narkotykami, co bierze się z opinii psychologicznej, z opinii psychologicznych sądowych w tej sprawie, więc... A tutaj mamy słynne drzewo, które miało zostać pomnikiem przyrody, nawet chyba przez chwilę nim było, ale wypadło z rejestru dzięki byłemu zastępcy prezydenta miasta Białegostoku, obecnie wojewódzkiemu konserwatorowi przyrody Adamowi Musiukowi, który wykłada też architekturę i prowadzi ciekawe audycje muzyczne w radiu studenckim Akadera. Puszczał ostatnio nawet piosenki zespołu Dezerter. Przy skoczni słynnej narciarskiej piramidzie finansowej ZUS-u jest taka tabliczka, anulowany pomnik przyrody, bo był, ale nie jest. I tu dokonano takiej przycinki po granicy działki, za co chyba Park Krajobrazowy Puszczy Knyszyńskiej, który opiniuje różne historie związane ze stanem drzew, <coughs> nałożył karę w wysokości tam chyba niecałych 20 tysięcy złotych, <clears throat> bo ta przycinka przekracza 1/3 korony. No i zakłóca statykę tego drzewa, czyli drzewo może w ten sposób uszkodzone, docięte w taki brutalny sposób może chorować, może uschnąć. Na pewno osłabiło to jego stan. Widać, że jest po prostu niesymetryczne teraz.
A tam wspomnienie cmentarza żydowskiego na Bema, który się ciągnął tutaj pod bazarem, pod halą mięsną, pod budynkami ZUS-u też. I też pod tym budynkiem, bo jak wykopywano fundamenty, to też jakieś tam kości się pojawiły. A tu przy ZUS-ie, przy hali jest hala mięsna. W hali mięsnej jest wystawa Pokochaj swoje osiedle. I dzisiaj chyba jeszcze raz zwiedzimy w związku z tym tą wystawę. Otwarte. Mam taką dłuższą relację. To ja? <laughs>
Budynek policji projektował również miasto projektował. Natomiast ten, kto projektował, to już drugi lewostronny. Tutaj na tym dachu jest tak jakby Gwiazda Dawida, miejsce kultury, Gwiazda Dawida jest. No to można powiedzieć, naprzeciwko Gołębiewskiego też jest jeden drobiazgów. Tak. Naprzeciwko Gołębiewskiego projektował Eldom, to nie, to na Alei 1 Maja. Natomiast nasza rodzina przyjaźniła się z rodziną państwa Wałaszów. To był chyba największy architekt, z którymi razem rodzice chodzili na Sylwestra. No i oczywiście taką ciekawostkę, że pan Wałasz, tak jak również mój chrzestny, nie mieli urwane palce w lewej ręce po wojnie, także architekt, który bez palców był.
To było chyba ciężko.
Znaczy, on to ukrywał, to tego nie wiem. On wszystko prawą ręką robił. Natomiast miał swoją pracownię w piwnicy, tak jak ja miałem również w piwnicy. Od stanowiska pomocy technicznej aż do pełniącego obowiązki Wydziału Urzędu. Także mam orientację, jeśli chodzi o
No jeszcze dokręcę tutaj końcówkę wystawy, bo mówię dłuższą relację już z tego robiłem. Wystawa duża, przypominam. Jacy sponsorzy na przykład. Wystawa finansowana przez Urząd Miasta i przez Urząd Marszałkowski. Także tak się bierze publiczne pieniążki i się z nich korzysta i się potem tylko znajomych pokazuje na przykład. Nie każdy tutaj jest dobrze ustosunkowany. Ja oczywiście nie odbieram wartości artystycznej i tak dalej pokazanym tutaj pracom, ale naruszamy tu pewne zasady etyki, przyzwoitości. To jest właśnie akurat Andrzeja Kłopotowskiego część wystawowa, także akurat to było finansowane przez Urząd Miasta i Urząd Marszałkowski. Jego działalność, prywatne hobby, więc akurat niektórzy dostają dotacje, powiem tak, a inni dotacji nie dostają, bo to, co na przykład robią, nie jest na rękę sponsorom, na przykład nie jest na rękę Urzędowi Miasta czy Urzędowi Marszałkowskiemu. Andrzej, ja mam takie pytanie, pokazując swoje prace z tej wystawy, naruszam prawa autorskie czy nie?
Buongiorno signora.
Naruszam? Mogę pokazać czy nie mogę?
Bo ja mam pytanie, a pamiętacie może, gdzie był sklep nasienny tutaj gdzieś?
Nie wiadomo.
No więc nie naruszam, ja nie naruszam prawa, prawo narusza Andrzej Kłopotowski, bo wydarzenia publiczne finansowane z publicznych pieniędzy podlegają relacjonowaniu przez media, ustawie prawo prasowe, krytyce i tak dalej, więc jak ktoś się wstydzi tego, co robi i jeszcze, że bierze za to na to pieniądze publiczne, no to niech się wstydzi po prostu tego, że łamie prawo i tak dalej. Wstyd, Andrzeju. Wstyd. Dlatego ty się wstydzisz. A tu obok Komendy Miejskiej Policji to się dzieje, więc bardzo ciekawe wydarzenia się dzieją.